Już w przedszkolu pojawia się nauka języka ojczystego i obcego nowożytnego. W tej edukacji nie brakuje jeszcze innych języków, takich jak język muzyczny czy matematyczny. Czy te działania mają coś wspólnego z programowaniem? W przedszkolu dzieci przygotowujemy do przyszłej nauki programowania. W szkole dzieci zgodnie z podstawą programową kształcenia ogólnego rozpoczynają już naukę programowania. Poznają różne języki programowania. Na początku wizualne języki programowania. A czy wiecie, jakim językiem porozumiewają się płazy i czy można go wykorzystać w nauce programowania? Skoro jedną z ważnych umiejętności w nauce programowania jest kodowanie i dekodowanie, to czy możemy to robić kumkając? O tym opowiem w dzisiejszym odcinku. W pierwszym odcinku z cyklu Piosenka inspiruje zaprezentuję Wam utwór pod tytułem Co to znaczy kum? Żartobliwie w zapowiedzi niniejszego odcinka zadałem pytanie, w jakim języku porozumiewają się płazy. I mam nadzieję, że po prezentacji tej piosenki wszystko już będzie jasne. Mamy teraz wiosnę. Z pewnością każdy z nas miał kiedyś możliwość usłyszenia wieczornego rechotu żab, który w tym okresie jest szczególnie donośny w okolicach jezior, stawów, oczek wodnych, mniejszych i większych rzek, na polach lub łąkach. Co to znaczy kum? To bardzo prosty w swojej konstrukcji utwór skomponowany przez Zbigniewa Ciechana do tekstu Mariana Załuckiego z podręcznika do muzyki dla klasy czwartej z lat osiemdziesiątych ubiegłego wieku autorek Ewy Lipskiej i Marii Przychodzińskiej. Piosenka posiada budowę formalną A A A, czyli konstrukcję jednoczęściową zbudowaną z trzech takich samych zwrotek. W warstwie tekstowej w drugiej i trzeciej zwrotce pojawiają się powtórzenia kilku wersów tego samego tekstu z pierwszej zwrotki. Analizując język muzyczny tej kompozycji, zauważymy, że autor zastosował wartości rytmiczne w czterech grupach. Stąd też podczas kodowania i dekodowania rytmu tej piosenki posłużymy się właśnie wymienionymi wartościami w prezentowanych grupach. Jak będziemy działać? Zaprezentuję w drugiej części odcinka.
Na początku części ćwiczeniowej, w tym i kolejnym odcinku, będę prezentował wybraną do niego piosenkę po swojemu. Zawsze to będzie moja własna interpretacja prezentowanej kompozycji. Będę wykonywał te utwory w taki sposób, jak mnie do tego zainspirowały. W tym odcinku posłuchajcie piosenki, o której już wspominałem. Mnie zainspirowała. Ciekawe, czy was też zainspiruje. Gotowi do działania? Pierwsza żaba rzekła kum, potem druga kum, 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 na to cały żabi tłum, kum, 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 kum. Oj, trzeba by, oj, trzeba by pewniej się zapytać żaby, niech nam pani wytłumaczy, wytłumaczy, co to po żabie mu znaczy, co to znaczy, co to znaczy kum. Kum, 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 kum. Złoszczą się i karp, i sum oraz węgorz suma kum. Denerwuje ich ten szum. Kum, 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 kum. Oj, trzeba by, oj, trzeba by pewniej się zapytać żaby. Niech nam pani wytłumaczy, wytłumaczy, co to po żabie mu znaczy, co to znaczy, co to znaczy kum. Kum, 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 kum. Nie śpi sandacz, nie śpi pstrąg, bo tak hałasuje w krąg żab i żabek cały tłum. Kum, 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 kum. Nikt w jeziorze spać nie może przez te żaby w tym jeziorze, któraż wreszcie wytłumaczy, wytłumaczy, co to kum właściwie znaczy, co to znaczy, co to znaczy kum. Kum, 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 kum. Z pewnością zauważyliście po pewnym wesołym charakterze i brzmieniu akompaniamentu, że piosenka utrzymana jest w tonacji majorowej. Sposób harmonizowania utworu, a w zasadzie to sama melodia, narzuca nam stosowanie tylko dwóch akordów, toniki i dominanty. Posłuchajcie. To właśnie ta piękna prostota kompozycji opartej na tonice i dominancie tak mnie urzekła i zafascynowała. Mam również nadzieję, że piosenka ta zainspiruje Was do dalszych działań muzycznych. Często powtarzam takie stwierdzenie: pomysł rodzi pomysł. Zapraszam więc do zabawy żabim językiem z użyciem czterech grup rytmicznych, na przykład w taki sposób, że podzielimy się na cztery grupy i każda z nich będzie rytmicznie wypowiadała według wzoru rytmicznego słowo kum podczas odtwarzania instrumentalnej wersji utworu.
Do działań muzycznych specjalnie dla Was mam przygotowaną również inną wersję tej piosenki, którą będę nazywał wersją szkolną. Taką wersję do ćwiczeń rytmicznych i różnorodnych zabaw muzyczno-ruchowych. Zanim zaczniecie działać samodzielnie, zobaczcie wzór, jak macie to poprawnie wykonać. Kumkanie możemy wykonywać w dwóch schematach rytmicznych. Oto pierwszy z nich. Wybierzcie sobie jedną z czterech grup rytmicznych i spróbujcie wykonać to równo razem ze mną. Kum, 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 kum. A teraz drugi schemat. Nie będzie już tak łatwo, ale myślę, że sobie z tym poradzicie. Wybierzcie jedno z czterech grup rytmicznych i spróbujcie wykonać to równo razem ze mną, ale tym razem w jednym z czterech głosów. Te dwa przykłady pozwolą Wam przygotować się do prowadzenia między sobą żabich rozmów. Do takiej rozmowy możecie się wcześniej przygotować, czyli napisać sobie na przykład pytania rytmiczne. Niestety druga osoba, która będzie odpowiadała na zadane przez Was pytanie, będzie musiała improwizować. Zobaczcie, jak macie to zrobić. Na przykład zadaję pytanie kum, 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 kum i czekam na odpowiedź, na przykład kum, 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 kum. W taki właśnie sposób możecie porozumiewać się jak żaby należące do gromady płazów. A co to znaczy kum? Sami już chyba wiecie. <laughs> A tak na serio, słownik języka polskiego P W N podaje, że kum ma dwa znaczenia.
Kum. jeden. Ojciec chrzestny w stosunku do matki chrzestnej i do rodziców dziecka lub ojciec dziecka w stosunku do jego rodziców chrzestnych. dwa. Potocznie. Przyjaciel, towarzysz. Kum dwa. Dźwięk wydawany przez żabę.
Poza prostymi zabawami z kumkaniem możecie też zagrać akompaniament do tej melodii, na przykład na dzwonkach lub flecie. Albo rozbudować zespół o różne instrumenty perkusyjne. Niech was ta piosenka inspiruje.
W tym krótkim pierwszym odcinku, właśnie w tym miejscu, kończę działania zaplanowane na drugą jego część. W trzeciej, finałowej części, przeznaczonej do waszych działań własnych, będę pozostawiał wam utwory w podstawowym układzie. To będzie nasza baza wyjściowa do kolejnych działań. Nie chcę przygotowywać długich odcinków, te z prezentacją nowej piosenki będą nieco dłuższe, zaś inspiracje, czyli powroty do piosenki z nowymi pomysłami, będą tylko elementem dopełniającym. Planując formułę tego projektu, wstępnie zakładam, że do niektórych piosenek będę wracał z nowymi pomysłami w kolejnych odcinkach. Niektóre już mnie inspirują do nowych rozwiązań muzycznych, na przykład do tworzenia akompaniamentu perkusyjnego, do zagrania akompaniamentu na innych instrumentach, na przykład dzwonkach czy flecie. Będę również sięgał po różne instrumenty oraz przedmioty, które mogą wydawać dźwięki i na nich grać akompaniament. Nie wiem, w jakim kierunku pójdzie ten projekt. Niech zacznie żyć swoim życiem, a dzięki jego odbiorcom, czynnym uczestnikom, na pewno będzie się rozwijał. Będę czekał na wasze propozycje. Możecie podsyłać mi swoje rozwiązania, na przykład jak was te piosenki zainspirowały i co się w związku z nimi wydarzyło. Piszcie, czy moje pomysły były przez was dalej rozwijane, czy poprzestaliście na tych propozycjach i jak je zrealizowaliście. Wiele zostało już przeze mnie powiedziane, dlatego teraz przyszedł czas na wasze samodzielne działania. Do tych działań pozostawiam wam dwie wersje piosenki. Wersję do śpiewania z instrumentalnym podkładem oraz wersję tak zwaną szkolną do ćwiczeń rytmicznych i zabaw muzyczno-ruchowych. Bawcie się dobrze i inspirujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.